Cześć moi drodzy! Niedawno miałam przyjemność zaprosić swoich przyjaciół Polaków na barszcz ukraiński i im bardzo on spodobał się, no naprawdę. Nie, no przynajmniej prosili przepis i ja pomyślałam, a co jeśli nagram filmik? W takim razie nie tylko oni, a i wy będziecie mogli przygotować tą pyszną zupę, barszcz, nie wiem, czy można na barszcz powiedzieć zupę, <laughs> ale to przepyszne danie. Na przygotowanie barszczu ukraińskiego albo barszczu czerwonego, jak mówi się na niego w Ukrainie, potrzebne bardzo zwykłe produkty, które znajdziecie w każdym polskim sklepie.
Są nam potrzebne ziemniaki, buraki, marchewka, cebula, biała kapusta, mięso. U mnie żeberka wieprzowe, możecie również wziąć kurczaka, przecier pomidorowy, liście lawrowe, sól i pieprz za smakiem. Najpierw obieramy warzywa. Kroimy żeberka, zalewamy zimną wodą i stawimy gotować się rosół. Od kapusty nam potrzebna będzie tylko 1/4 część. Kroimy je w paski. Kroimy cebulę w drobną kostkę i wrzucamy do patelni smażyć się. Ścieramy marchewkę na tarce. Ziemniaki kroimy w dużą kostkę. Kiedy cebula zrobi się przeźroczystą, to dodajemy do niej również marchewkę.
Następne będą buraki, też ścieramy ich na tarce i wrzucimy do marchewki z cebulą. Warzywa na patelni zalewamy przecierem pomidorowym i zostawiamy dusić się. Do mięsa z kapustą wrzucamy również ziemniaki. Kiedy nasze warzywa rozgotują się, też możemy wrzucić ich do garnku. Na ostatek dodajemy liście lawrowe, sól, pieprz i zostawiamy garnek, aż dopóki wszystko nam się ugotuje. Barszcz ukraiński wychodzi dość gęsty. Zazwyczaj czerwony barszcz jemy ze śmietaną, bardzo dobrze smakuje z ząbkiem czosnku, z bułeczką czosnkową albo, jak ja lubię, z chlebem razowym. Smacznego!
Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Mam nadzieję, że przygotujecie barszcz ukraiński, spróbujecie, bo naprawdę warto. I jeśli tak, to piszcie w komentarzach, jak Wam smakowało.